Cześć, z tej strony Ania Gudan.
I Dawid Dobropolski.
Skoro tutaj trafiłeś, na pewno słyszałeś o tym, że jeżeli jesteś na diecie keto, to w ogóle nie powinieneś się martwić wysokim poziomem cholesterolu albo wysokim poziomem LDL, bo przecież na keto normalnie rośnie ten parametr we krwi i absolutnie nie ma się niczym przejmować. Prawdopodobnie też słyszałeś, że wystarczy kontrolować niski poziom triglicerydów, wysoki poziom HDL, a najlepiej stosunku HDL do triglicerydów. I jeżeli ten stosunek jest prawidłowy, to wysoki LDL Ci nie szkodzi.
Ale jeśli masz gdzieś z tyłu głowy takie poczucie, że kurde, może jednak robię sobie krzywdę, może to nie jest do końca normalne, że mój cholesterol całkowity wynosi 400, mój LDL wynosi 200, a w sumie to, co mówią mi na YouTubie, sprowadza się tylko do tego, że lekarze pewnie kłamią, pewnie są przekupywani przez Big Pharmę i pewnie chcą mi wszyscy przepisać potajemnie statyny, kiedy będę jeść obiad, ale jednak koniec końców tu chodzi o twoje zdrowie, a nie o to, by ktoś miał wyświetlenia, to nagraliśmy ten materiał właśnie po to, bo wierzymy i wiemy, że wysoki cholesterol może być problemem i że dieta keto, jeżeli jest robiona nieprawidłowo, może popsuć ten lipidogram, natomiast jeżeli jest robiona prawidłowo, ten lipidogram może pomóc. I nie chodzi tu o to, żeby wywalać do kosza całą tą wiedzę pod przykrywką wielkiego spisku. Z szacunku do Ciebie ten materiał.
I jeżeli tak jak my wolisz zapobiegać niż leczyć coś, do czego doprowadziło się przez wiele, wiele lat, to zapraszamy Cię do obejrzenia tego odcinka.
Zapraszamy. O co chodzi z tym cholesterolem? Dlaczego w ogóle rozmawiamy o cholesterolu? Dlaczego wszyscy rozmawiają na temat cholesterolu na keto? No nie chodzi o to, żeby rozmawiać o cholesterolu dla rozmawiania o cholesterolu. Chodzi o to, czy cholesterol, ten we krwi, ten spożyty, czy spożywanie tłuszczu, czy wyniki lipidogramu mają jakikolwiek związek z bardzo konkretnym problemem, jakim jest miażdżyca, choroby sercowo-naczyniowe i zawał serca. Dlatego rozmawiamy na temat cholesterolu. Więc żeby lepiej zrozumieć wątek cholesterolu, musimy zrozumieć lepiej wątek miażdżycy. Miażdżyca jest chorobą długoterminową. W przeciwieństwie do na przykład grypy albo jelitówki. Choroby długoterminowe, kiedy się rozwijają, to zazwyczaj nie bolą, więc bazowanie na tym, czy mnie cholesterol boli albo nie, ma się tutaj nijak. Dodatkowo, choroby długoterminowe do tego, żeby się zamanifestować, żeby dawać jakiekolwiek objawy, potrzebują, jak sama nazwa wskazuje, wielu, wielu lat, a czasami nawet dekad. Więc rozmawianie na temat chorób długoterminowych jest czymś innym niż rozmawianie na temat chorób tych takich krótkoterminowych.
Dlatego istnieje coś takiego jak czynniki ryzyka. Bo w przypadku chorób krótkoterminowych raczej możemy być pewni, że jeżeli zjemy coś mega nieświeżego i zanieczyszczonego, to prawdopodobnie jeszcze tego samego dnia albo w ciągu jednej doby będziemy mieć ewidentne objawy i tutaj nie ma wielkiej filozofii. Ale w przypadku chorób długoterminowych, gdzie na ich rozwój nakłada się nie tylko czas, ale dużo różnych rozmaitych czynników w trakcie rozwoju tych chorób, musimy mówić o czymś takim jak czynniki ryzyka. I tutaj nie ma do końca czegoś takiego jak gwarancja, nie ma do końca czegoś takiego jak pewność. Jest za to coś takiego jak prawdopodobieństwo. I są pewne czynniki ryzyka, które zwiększają to prawdopodobieństwo bardziej i takie, które zwiększają to prawdopodobieństwo trochę mniej. Ale to wciąż nie oznacza, że ktoś na pewno będzie miał zawał albo na pewno nie będzie mieć zawału. Chodzi natomiast o to, by mieć wiedzę na temat różnych czynników ryzyka, szczególnie tych najważniejszych, i podjąć odpowiednią, świadomą decyzję. Po co badamy lipidogram? Właśnie po to robimy lipidogram, żeby między innymi określić czynniki ryzyka w chorobach długoterminowych. Jeżeli mówimy o lipidogramie, to w szczególności, ale nie tylko, chodzi o miażdżycę i o zawał. Oczywiście lipidogram może nam dużo powiedzieć o różnych innych kwestiach, na przykład o stanach zapalnych, więc tym bardziej warto go badać. I w lipidogramie mamy między innymi wątek cholesterolu. Teraz to nie oznacza z automatu, że cholesterol jest tutaj największym, najpotężniejszym czynnikiem, bo dla porównania w zasadzie najgorszym czynnikiem ryzyka w rozwoju miażdżycy jest palenie papierosów. Więc zawsze warto pamiętać o tej hierarchii ważności, żeby nie było tak, że 90% swojego czasu, swojej energii poświęcimy na wykłócanie się o ten cholesterol, jednocześnie wszyscy stojąc wokół i paląc dwie paczki fajek dziennie. Ale nie wiem, czy wiecie, ale w lipidogramie, tam gdzie mamy LDL, ten LDL-C oznacza zawartość cholesterolu w lipoproteinach, które transportują m.in. cholesterol we krwi. Więc jeżeli na przykład macie wynik 150 LDL, to nie oznacza, że macie 150 lipoprotein miligramów na decylitr, ale macie 150 mg cholesterolu zawartego w tych lipoproteinach. Dla porównania, o wiele lepszym wskaźnikiem może być LDLP, czyli rzeczywista ilość lipoprotein krążących we krwi. I tak, to oznacza, że ten podstawowy lipidogram nie jest idealnym wskaźnikiem do pomiaru czynników ryzyka chorób sercowo-naczyniowych, ale to nie oznacza, że jeżeli coś jest nieidealne, to należy to wywalić do kosza. Trzeba mieć świadomość pewnych ograniczeń, które się wiążą z tego typu lipidogramem.
Ponadto to, że LDLP jest lepszy niż LDLC, to jedno, ale to, że nie ma za bardzo badań na rynku, żeby wykonać sobie po prostu badanie LDLP, to drugie. Więc teraz pytanie, czy w ogóle olać LDLC? No nie, należy mimo wszystko to zbadać i wiedzieć, jakie są tego ograniczenia. Ale jeżeli chcecie wiedzieć, jakie można zrobić lepsze badania, jak delikatnie rozszerzyć ten lipidogram, żeby mieć większy pogląd na to wszystko, to są dwa bardzo ciekawe wskaźniki. ApoB oraz LPA. I teraz, jeżeli chodzi o ApoB, to jest ta część lipoproteiny, ona się ładnie nazywa apolipoproteina B, która potrafi przenikać śródbłonek naczynia krwionośnego i rozpoczynać cały proces kaskadowy, który na końcu może kończyć się, masło maślane, budowaniem blaszki miażdżycowej. I tak możemy zbadać na rynku coś takiego jak poziom ApoB. 90% ApoB zawiera się w lipoproteinach LDL. I jeżeli chodzi o jedne z najlepszych wskaźników do pomiaru lipidogramu, to tutaj poziom ApoB jest tym, do czego absolutnie Was zachęcam, żeby sobie badać regularnie. Drugim wskaźnikiem obok ApoB jest LPA, które z kolei pod kątem bezpośredniego ryzyka zawałów serca, a nie rozwoju miażdżycy jest również świetnym wskaźnikiem diagnostycznym. Więc zdecydowanie zachęcamy do tego, żeby oprócz standardowego lipidogramu badać ApoB oraz LPA. Są pewne czynniki w diecie, które mogą wpływać zarówno na cholesterol całkowity, na podstawowy lipidogram, na ApoB, jak i na LPA. Do takich czynników może należeć spożycie długich, nasyconych kwasów tłuszczowych. Teraz to z automatu nie oznacza, że my zakazujemy spożycia długich, nasyconych kwasów tłuszczowych. To z automatu nie oznacza, że w naszych dietach nie ma długich, nasyconych kwasów tłuszczowych. To natomiast oznacza, że wykorzystujemy tą wiedzę do oceny Twojego indywidualnego ryzyka rozwoju chorób długoterminowych. Jak to działa w praktyce? W praktyce działa to tak, że bierzemy pod uwagę wiele różnych czynników. Bierzemy pod uwagę Twój skład ciała, Twój styl życia, Twoje nawyki, ewentualne używki, całokształt Twojej diety, wyniki krwi, w tym m.in. oczywiście homocysteinę, czy trójglicerydy, czy morfologię, całą masę innych rzeczy i oceniamy całokształt. Więc w niektórych przypadkach lepiej jest podmienić, jeżeli mamy do czynienia z wysokim udziałem długich, nasyconych kwasów tłuszczowych, które ewidentnie mogą Ci wtedy nie służyć, na inne kwasy tłuszczowe po to, żeby zoptymalizować Twój lipidogram i obniżyć czynniki ryzyka, znowu powtórzmy to, chorób długoterminowych, które nie bolą, kiedy się rozwijają i które nie kończą się bólem brzucha i rozstrojem jelitowym, tylko mogą skończyć się zawałem serca, więc tutaj nie ma żartów. I na koniec mojej części chcę tylko dodać, że dieta keto może być mieczem obosiecznym.
Bo tak jak zrobiona nieodpowiednio, może wielokrotnie u ludzi naprawdę popsuć lipidogram. Ale robiona odpowiednio, ten lipidogram oraz całą masę innych wskaźników może doskonale poprawić. Ale trzeba robić to z głową.
Jak dieta wpływa na Twój lipidogram? Przejdźmy teraz do tematu diety. Bezwzględnie wiadomym jest od wielu, wielu lat, że skład tłuszczów w Twojej diecie wpływa na to, jak wygląda Twój lipidogram, jaki masz poziom cholesterolu całkowitego, poziom cholesterolu LDL, HDL oraz wartości triglicerydów. I pamiętaj, że wciąż mówimy tutaj o poziomie cholesterolu w lipoproteinach, a nie ilości lipoprotein, ponieważ są to dwa zupełnie różne wskaźniki i większość badań naukowych bazuje na poziomach cholesterolu wewnątrz lipoprotein, czyli tym właśnie LDL-C, HDL-C. W ten sposób jest to oznaczane. Po pierwsze i najważniejsze, to co najbardziej w diecie sprzyja podnoszeniu poziomu cholesterolu całkowitego i również cholesterolu wewnątrz lipoproteiny LDL, to są cukry proste. Cukry proste, ale także niestety w połączeniu z alkoholem i tłuszczami nasyconymi z diety. A zatem możemy powiedzieć, że taka klasyczna, najbardziej niepożądana dieta typu zachodniego, bogata w dużą ilość węglowodanów prostych, małą ilość tłuszczów takich typu oliwa i dużą ilość tłuszczów nasyconych pochodzących z tłustych serów, z tłustych mięs, najbardziej niekorzystnie wpływa na lipidogram i przyczynia się do powstawania takiego aterogennego, czyli miażdżycotwórczego profilu. Z drugiej strony wiemy, że przeciwieństwem diety typu zachodniego jest dieta typu śródziemnomorskiego. Bardzo nisko zasobna w nasycone kwasy tłuszczowe, bardzo zasobna z kolei w nienasycone, w tym jedno- i wielonienasycone, takie jak oliwa z oliwek czy oleje, które pochodzą z orzechów i nasion. Dieta tego typu, która też ma bardzo mało cukrów prostych w diecie, ma węglowodany, ale to są węglowodany złożone, które zupełnie inaczej wpływają na całokształt profilu metabolicznego. Dieta typu śródziemnomorskiego działa bardzo korzystnie na lipidogram, ponieważ zwiększa ilość tutaj lipoproteiny i właśnie cholesterolu HDL-C, obniża poziom triglicerydów i jest neutralna bądź korzystnie wpływa na poziom LDL-C. Jednym z większych nieporozumień w dietetyce jest to, że zbyt dużą uwagę w pewnym momencie w dietetyce zaczęto zwracać na to, ile cholesterolu spożywamy w ciągu dnia z takich produktów jak chociażby jaja, mięso czy generalnie produkty odzwierzęce. Rzeczywiście są to produkty bardzo zasobne w cholesterol, I ich spożywanie przyczynia się do podniesienia tego cholesterolu LDL, natomiast nie wynika to z tego, że jest tam dużo cholesterolu, a że jest tam dużo nasyconych kwasów tłuszczowych. A zatem możemy powiedzieć, że sama ilość spożywanego cholesterolu wraz z dietą ma marginalne znaczenie, jeżeli chodzi o Twój profil lipidowy. O wiele większe znaczenie ma to, jakich używasz kwasów tłuszczowych w diecie, czy nasyconych, czy jednonienasyconych, czy wielonienasyconych i jak dużo masz w diecie cukrów prostych. Kolejnym bardzo ważnym elementem jest to, jak dużo w diecie masz tłuszczów przetworzonych. Mam tutaj na myśli głównie tłuszcze trans. Te tłuszcze, które są niezwykle obficie tutaj występujące w dietach typu zachodniego, czyli w diecie bardzo przetworzonej, bazującej na żywności typu fast food, na produktach gotowych, bardzo zasobnych w takie oleje utwardzone. Niestety tego typu tłuszcze trans najgorzej wpływają na zarówno profil lipidowy, jak również bardzo mocno przyczyniają się do powstawania miażdżycy na innych tutaj mechanizmach. Dlatego duża brawa dla Ciebie, jeżeli już udało Ci się wyeliminować z diety wszystkie przetworzone produkty zawierające te utwardzone tłuszcze roślinne, ponieważ sama eliminacja tłuszczów trans i dodatkowa eliminacja cukrów prostych niesamowicie poprawi Twój lipidogram i to jest pierwsze, co możesz zrobić w walce o lepsze zdrowie i o mniejsze ryzyko występowania chorób sercowo-naczyniowych w przyszłości. Czy rzeczywiście potrzebujemy dużo cholesterolu? Bezsprzecznie cholesterol jest molekułą życia. Cholesterol buduje każdą pojedynczą komórkę naszego ciała, stabilizuje błony komórkowe i w zasadzie jako jedyny lipid nie ulega spalaniu. Oznacza to, że nasz organizm nie będzie w stanie wykorzystać cholesterolu do wytworzenia energii. I ma to swoją bardzo ważną funkcję, ponieważ właśnie cholesterol jest tą cząsteczką budulcową. Innymi słowy, chroni organizm przed takim samozjedzeniem. Co więcej, większość naszego układu nerwowego, większość naszego mózgu, naszych neuronów jest zbudowana właśnie z cząsteczek cholesterolu. Więc zdecydowanie cholesterol stanowi naprawdę ogromną część naszego organizmu i możemy powiedzieć, że jest to fundamentalna cząsteczka naszego tutaj zdrowia i dobrobytu. Czy jednak oznacza to, że potrzebujemy tego cholesterolu z diety jak najwięcej? Co więcej, czy oznacza to, że im więcej cholesterolu krąży w lipoproteinach, które są w naszej krwi, w lipoproteinach LDL czy HDL, czy tym lepiej? Im więcej, tym lepiej? Badania naukowe pokazują, że niemal każda komórka naszego organizmu jest w stanie wytwarzać cholesterol na swoje własne potrzeby.
Ilość cholesterolu, która krąży w lipoproteinach, wydaje się być zupełnie do niczego niepotrzebna. To trochę tak jak z glukozą. Większość naszych komórek do wytwarzania energii potrzebuje dużej ilości glukozy. Ale czy w naszej krwi dobrze jest, żeby tej glukozy krążyło dużo? Niekoniecznie. Taką analogię możemy zastosować również do cholesterolu, który znajduje się w lipoproteinach, które krążą w naszej krwi. Więcej cholesterolu krążącego we krwi wcale nie oznacza lepszego jego wykorzystania albo lepszego wpływu na zdrowie, pomimo że wciąż nie zaprzeczamy temu, że cholesterol jest niezwykle istotną cząsteczką dla życia. Co więcej, niestety cholesterol, który krąży w naszym organizmie w postaci lipoprotein, będzie się utleniał. Im więcej i im dłużej przebywa w naszej krwi, tym częściej i bardziej jest narażony na różnego rodzaju czynniki utleniające. A taki oksycholesterol, utleniony cholesterol, jest czynnikiem ryzyka miażdżycy i bardzo przyspiesza proces powstawania tego schorzenia. Wobec tego, czy jesteśmy w stanie obniżyć LDL-C, LDL-P i korzystnie wpłynąć na czynniki ryzyka miażdżycy za pomocą prostych zmian w diecie? Jak najbardziej jesteśmy w stanie to zrobić. Tak jak powiedziałam wcześniej, ograniczamy węglowodany proste i tłuszcze trans i zmieniamy profil kwasów tłuszczowych w diecie na tłuszcze jedno- i wielonienasycone, ograniczając podaż nasyconych kwasów tłuszczowych. Jeżeli jesteś osobą, która ma bardzo wysokie poziomy cholesterolu całkowitego i cholesterolu LDL rzędu 300, 400 i więcej, prawdopodobnie możesz być obciążony taką jednostką chorobową, którą nazywamy hipercholesterolemia rodzinna. Tutaj, szczególnie dla takich osób, ale nie tylko, bo jeżeli Twój poziom cholesterolu jest nawet lekko podwyższony ponad normę, również warto zastosować ten trik, a mianowicie warto włączyć do swojej diety włókno pokarmowe. Mówiąc włókno pokarmowe, mam tutaj na myśli przede wszystkim korzystny błonnik, taki jak beta-glukan, babka jajowata bądź babka płesznik, także takie włókna pokarmowe zawarte w pełnoziarnistych zbożach. Pomimo tego, że na keto nie mamy dostępu do takich produktów, bo po prostu ich nie spożywamy, możemy je stosować w formie suplementacji albo stosować na przykład zmielone siemię lniane, które spożywane raz dziennie świetnie poradzi sobie z poziomem wysokiego cholesterolu całkowitego czy LDL. Warto w diecie również pamiętać o zwiększeniu ilości antyoksydantów, w tym witaminy E, która jest na przykład zawarta w orzechach czy oliwie z oliwek, a także o pozostałych witaminach rozpuszczalnych w tłuszczach, w tym na przykład witaminie A. I nie zapomnijmy o dodatku przeciwutleniaczy i polifenoli, takich jak chociażby resweratrol, kwercetyna, kurkumina. Wszystkie te czynne substancje znajdziemy w produktach pochodzenia roślinnego, w skórkach owoców, w owocach jagodowych, w ciemnych takich też warzywach, i cierpkich przede wszystkim owocach, także warto tego typu produkty mieć w swojej diecie. Co jeszcze możesz zrobić? Jeżeli zastosowałeś się do tych wszystkich rad i wciąż poziom Twojego cholesterolu jest zbyt wysoki, weź pod uwagę, że możesz mieć pewne problemy i predyspozycje związane po prostu z niedobrymi genami. W takiej sytuacji warto skonsultować się z lekarzem, wykonać badania genetyczne i ustalić taką celowaną dietoterapię, a także leczenie, które pomoże Ci ustabilizować Twój lipidogram i maksymalnie zmniejszyć ryzyko wystąpienia chorób sercowo-naczyniowych w przyszłości. Mamy nadzieję, że ten odcinek rzucił trochę lepsze i nowsze światło na takie Twoje spojrzenie na lipidogram i cholesterol na diecie keto i że od teraz nie będziesz już miał takiego zero-jedynkowego podejścia, że na keto to można mieć wysoki cholesterol.
Chcieliśmy też pokazać Tobie, w jaki sposób myśleć na temat cholesterolu, jak podejść do tego lipidogramu, że tutaj jest trzecie wyjście. Nie musisz albo panicznie się tego bać, jakbyś miał jutro paść na zawał i nie wchodził na dietę keto z tego tytułu, ale też pokazać, że ignorowanie tego w imię jakiegoś wielkiego spisku albo ucieczki od tego wielkiego spisku nie jest do końca poważnym podejściem do Twojego zdrowia, że wątek długoterminowych chorób, wątek czynników ryzyka, prawdopodobieństwa i brania pod uwagę różnych zmiennych to jest ten zdroworozsądkowy, racjonalny kierunek i keto również może być w ten sposób, czyli zdroworozsądkowo stosowane.
Zapraszamy Cię do naszej poradni, jeżeli masz jakieś problemy, jeżeli chciałbyś rozwiązać może jakieś właśnie zagadnienia związane ze swoim lipidogramem. Pomożemy, ułożymy dobrą dietę i zapraszamy.
Zapraszamy.